Cześć, witajcie w pierwszej ocenie Triumpha Tigera dziewięćset G T. Już mam jako takie pojęcie na temat tego, jak się tym motocyklem jeździ, co w nim jest fajne, co w nim jest mniej fajne. Także może coś się z wami podzielę tymi pierwszymi wrażeniami. Oczywiście no, będę porównywał tutaj mocno go do Hondy C B F tysiąc, którą ujeżdżałem przez ostatnie czternaście lat. Więc jest to porównanie takie może nieadekwatne, bo są to motocykle totalnie różne. Są to zupełnie różne segmenty. No niemniej, jeżeli ktoś się zastanawia nad przesiadką z Nakeda na coś bardziej terenowego, turystyka, no to może komuś to pomoże. Jak się Tygrysem jeździ? No, jest to bardzo przyjemny w jeździe motocykl. W stosunku do C B F-y zauważam, że prowadzi się on bardzo neutralnie. W zakrętach nie czuję żadnych sił na kierownicy. Ani nie prostuje ten motocykl, ani nie ma tendencji do zacieśniania zakrętu. Kilka razy przejechałem się po przesiadce na Triumpha moją C B F-ą i pierwszym wrażeniem było to, że bardzo mocno wali się w zakręt. Ma tendencję do zacieśniania zakrętu yy, i trzeba temu przeciwdziałać. Być może jest to kwestia tego, że w Triumphie jest, są nowiutkie opony, a w, w C B F-ie mam już mocno zajechane, mają paręnaście tysięcy kilometrów. Yy, no niemniej to jest takie yy, wrażenie, które poczułem. Także bardzo łagodnie się prowadzi, bardzo yy, tak bezwysiłkowo, yy, no jak rower, naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Jeżeli chodzi o silnik, no to różnice w stosunku do rzędowej czwórki oczywiście są bardzo mocno zauważalne. Mamy tutaj y, dużo takie większe wibracje y, i mniejszą elastyczność, to znaczy trzeba no po prostu na wyższych obrotach ten silnik trzymać. W C B F-ie można i na szóstym biegu nawet zejść do obrotów w stylu dwa tysiące. Jak się zacznie odkręcać, to ona bardzo powoli, ale zacznie się rozpędzać. Tutaj zejście poniżej trzech tysięcy obrotów, no to już zaczyna ten silnik protestować, już zaczyna się takie nieprzyjemne szarpanie i czujemy po prostu, że ten silnik się męczy. Takie wnioski z mojej jazdy, że przy takim spokojnym poruszaniu się dolnymi prędkościami dla poszczególnych biegów, oto jest przy czwórce czterdzieści na godzinę, przy piątce pięćdziesiąt na godzinę, przy szóstce sześćdziesiąt na godzinę. Niżej nie ma sensu to schodzić, po prostu, bo to już jest no, męczenie silnika. Natomiast jeżeli się jeździ dynamicznie, no to te sześćdziesiąt na tym szóstym biegu to też będzie już mało. Jak się tak mocniej odkręci gaz, to też czuje się, że no nie jest to zbyt przyjemne dla silnika. Jak się tam delikatnie, to on się tam wy, wy, wyskrobie i nie będzie protestował. Jeżeli chodzi o odczucia z pracy silnika, no to w Tygrysie jest takie wrażenie lekkości, że ten silnik jakby kurczę w ogóle nie miał koła zamachowego. Błyskawicznie wchodzi na obroty i gdy dodaje się gazu, to on tak gwałtownie, to on ma chęć taki, tak skoczyć do przodu, jak taki właśnie tygrys do ataku. No i w stosunku do C B F jest to duża różnica, bo C B F-a ma takie wrażenie takiego ciężkiego koła zamachowego, że się tak powoli rozpędza ten silnik. Później jak już się rozpędzi, to ma tą inercję, tą, to, to ten pęd. No i niezależnie od tego, czy odkręcimy progresywnie gaz, czy odwiniemy od razu zero-jedynkowo do oporu, on będzie się rozpędzał cały czas tak samo, nie ma to specjalnej różnicy ani w dźwięku, ani w przyspieszeniu. W Tygrysie jest to zdecydowana różnica. Jeżeli się tak delikatnie przyspiesza, no to on sobie przyspiesza spokojnie, dźwięk silnika jest normalny. Natomiast jeżeli zredukujemy i tak mocno odkręcimy z garści, no to on tak naprawdę dużo, dużo brutalniej i dużo agresywniej przyspiesza. Jeżeli chodzi o moc, to nie czuję specjalnie, żeby był słabszy od C B F-y. Ma te dziewięćdziesiąt pięć koni, ale ma też prawie, prawie trzydzieści kilogramów mniej, więc no, te dziewięćdziesiąt pięć koni ma, ma mniej roboty. No ciężko jest to porównać, ponieważ to są zupełnie różne silniki, zupełnie inaczej się zachowują, więc te subiektywne wrażenia z przyspieszenia są takie, że na, na, na Tygrysie wydaje się, że, że, że jest to przyspieszenie dużo takie efektywniejsze, bardziej takie agresywne. Także podsumowując wrażenia w Tygrysie, silnik bardziej agresywny, mniej elastyczny, trzeba wyżej go kręcić. No i na razie to może zostawmy tak. Jeżeli chodzi o spalanie, wychodzi mi, że no najmniej udało mi się spalić cztery i pół przy jakimś takim spokojnym jeżdżeniu po bocznych jakichś tam e, drogach. Natomiast najwięcej na chwilę obecną miałem chyba spalanie średnie pięć przecinek trzy. Odnoszę wrażenie, że przy większych prędkościach autostradowych ten motocykl może spalić więcej nawet niż C B F A. No tutaj się kłania mniejszy silnik, mniejsza pojemność. Ale przy takiej normalnej, codziennej eksploatacji to spalanie wychodzi faktycznie niższe i na chwilę obecną z tych trzech tysięcy kilometrów średnie spalanie mam na poziomie cztery przecinek dziewięć litra. C B F jest z całego tego dystansu, jaki udało mi się zarejestrować, średnie spalanie wychodzi na poziomie pięć i pół. Czyli mamy, można przyjąć przynajmniej z pół litra do zero przecinek siedem litra na sto kilometrów mniej niż C B F, a także jest to naprawdę całkiem fajny wynik. Jest to naprawdę ekonomiczne bydle.
Zawieszenie. Jeśli chodzi o zawieszenie, no czuję się, że jest to motocykl wyższy, natomiast nie sprawia to specjalnie wielkich problemów. Na asfalcie jeździ się tym naprawdę przyzwoicie, naprawdę bardzo dobrze. No szczególnie, że mamy jeszcze możliwość regulacji tego zawieszenia. Jest to robione takimi małymi pokrętłami na lagach, więc da się to zrobić nawet podczas jazdy, nie ma z tym najmniejszego problemu. Natomiast oczywiście przy bardzo gwałtownym hamowaniu, no czuję się, że ten motocykl mocno nurkuje, te skoki zawieszeń, no nie da się tego oszukać. Więc parę razy mi się zdarzyło, że jak e, popełniłem błąd i przyszarżowałem i musiałem ostrzej dohamować przed zakrętem, żeby się nie wymeldować w zielone, to te takie głębokie znurkowanie motocykla powodowało kod brązowy i wyhamowywałem dużo bardziej niż w C B F-ie. W C B F-ie potrafiłem tak trochę bardziej progresywnie odpuszczać ten hamulec i składać się wraz z odpuszczaniem tego hamowania, a tutaj no jednak dohamowuję dużo głębiej do, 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 no nie, że do zatrzymania, ale parę razy się po prostu wystraszyłem i musiałem tak wyhamować, żeby uratować sytuację. No i oczywiście no czuję się też anioła stróża elektronicznego, który już nieraz mi się włączył. Najbardziej to jest odczuwalne na tylnym hamulcu. W C B F-ie tylny hamulec był twardy jak deska. Nie wiem, czym to było spowodowane, czy tym układem dual, ale po prostu to praktycznie miało się wrażenie, że się naciska deskę i, i, i tyle. No hamowanie, jakieś tam spowolnienie było, ale wrażenia były tempoty tego hamulca i, i tyle. Tutaj natomiast no, dźwignia tylna wchodzi głęboko, naprawdę dużo, dużo głębiej, ten skok jest bardzo wyczuwalny. I przy hamowaniu obydwoma hamulcami, gdy odciąża się tył, to bardzo często czuję takie kopanie po prostu na pedale hamulca nożnego. Często ten, ten tylny hamulec się, ten tylny A B S się uruchamia. Przedni parę razy też już zainterweniował. No system działa, działa dużo, dużo jakby łagodniej niż, niż w C B F-ie to miało miejsce. C B F-a działała bardzo brutalnie, jeżeli chodzi o A B S, a tu mamy taki bardzo delikatny, subtelny próg zadziałania i, i, i po prostu no, jest to dużo nowocześniejszy, dużo lepszy system. Jeśli chodzi o kontrolę trakcji, tutaj również już parę razy poczułem, że ta kontrola trakcji zadziałała. I nie zawsze jest to jakby coś spodziewanego. Czasami po prostu mam też takie wrażenie, że prawa ręka, manetka gazu to już nie jest to, co było kiedyś, że ona bezpośrednio łączy się z przepustnicą. Tu jest ten elektroniczny filtr, który czasami decyduje za ciebie, co trzeba zrobić. Ty odwijasz jakoś gwałtowniej, a on stwierdza, że nie, zapomnij, coś tu się dzieje, nie wiem, ślisko i no nie pojedziesz tak jak chcesz.
Czasami czuję się takie właśnie jakby przycięcia tej mocy, jakby się ten silnik dławił, jakby coś było z nim nie tak. No, no to, to jest takie, takie wrażenie. No ale generalnie działa to dosyć subtelnie i, i ogólnie cieszę się, że to jest, że coś tam pilnuje, yy, żebym nie popełnił zbyt grubego błędu. Na razie spisuje się ta kontrola trakcji nienagannie. Dobra, teraz to, co odczuwam bardzo na plus, to jest masa tego motocykla. Jest no naprawdę dużo lżejszy. To się czuje, szczególnie przy wyprowadzaniu, przetaczaniu tego sprzęta z garażu, z garażu. I stawianie go na centralkę to jest po prostu bajka. Jest ten motocykl większy od C B F-y gabarytowo, a w garażu zajmuje mi dużo mniej miejsca, bo dużo łatwiej mi jest go postawić blisko ściany w garażu, bo dużo lżej, dużo łatwiej się go po prostu tam stawia na tą centralkę i też no ta masa powoduje, że nie trzeba się tak szarpać. Mam też kumpla, który ujeżdża Hondę C B siedemset pięćdziesiąt siedemset pięćdziesiąt. Jak usiadł na Tigera, to stwierdził, o kurde, jakie to jest lekkie. Więc jest to duża zaleta tego motocykla. Spróbowałem sobie parę razy zjechać też tym motocyklem w teren i no przede wszystkim na chwilę obecną zupełnie nie nadają się mi do tego opony, więc wrażenia nie są jakieś super rewelacyjne, ale można całkowicie wyłączyć A B S, można całkowicie wyłączyć kontrolę trakcji, no i wtedy można się troszeczkę pobawić, można zablokować tylne koło, wejść bokiem, hamując, no, no jest frajda, jest frajda, można się naprawdę pobawić. To było totalnie niemożliwe w C B F-ie, bo tam A B S był nie do wyłączenia, także myślę, że wszystko przede mną. Będę najprawdopodobniej, jak zajeżdżę pierwszy komplet opon, będę próbował kupić jakieś takie dualowe opony, żeby można było troszeczkę bardziej e, popróbować, e, jakie są możliwości tego motocykla w jeździe terenowej. No, a na chwilę obecnej, jak cokolwiek, nie wiem, mokra trawa, to już te, te się bardzo ślizgają, nie wgryzają się w żaden sposób. Potencjał motocykla jest e, zminimalizowany przez opony. Teraz tak, no jakie mamy tutaj jeszcze zalety? Jest to przede wszystkim bardzo bogato wyposażony motocykl, jeżeli chodzi o informacje, które dostajemy jako kierowca. Zacznijmy od tego, że wyświetlacz jest genialny. Wyświetlacz ma bardzo dobry kontrast, bardzo dobrze widać na nim wszystko, niezależnie od tego, pod jakim kątem się patrzy, niezależnie od tego, jak operuje słońce. Jest to coś przegenialnego. Naprawdę duże, duże brawa dla marki Triumph za to, że coś takiego tutaj zamontowali. Świetnie się to sprawdza, świetnie to działa. No i daje też szereg możliwości, bo mamy tutaj bardzo dużo informacji. Mamy cztery zaprogramowane style. Wszystkie te tryby łączy mało w moim odczuciu czytelny obrotomierz. Jest on jakiś taki awangardowy. Niespecjalnie mi się to podoba. No ale cóż, mamy w tym motocyklu dwa przebiegi dzienne i w tych przebiegach dziennych mamy dystans od ostatniego resetowania, średnią prędkość i oczywiście czas jazdy. Możemy sobie włączyć panel, na którym poza tymi podstawowymi informacjami jak prędkość i obroty mamy obrotomierz w wersji liczbowej. Jest to, myślę, dosyć fajna, fajna rzecz do jazdy w terenie. Kolejnym panelem jest panel statusu paliwa. Na tym panelu od lewej strony wyświetla nam się spalanie chwilowe. Po środku mamy średnie spalanie od ostatniego resetu. Po prawej yy, przewidywany zasięg, dystans tego motocykla. I tutaj taka mała uwaga, jeżeli chodzi o właśnie ten yy, przewidywany zasięg. Kilka razy zjechałem ten dystans praktycznie do zera i po zatankowaniu w obu, we wszystkich tych przypadkach tankowałem yy, niespełna osiemnaście litrów, było to coś rzędu siedemnaście i pół, siedemnaście przecinek siedem. Więc zważywszy, że motocykl ma dwudziestolitrowy zbiornik, wnioskuję, że mamy tutaj takie zabezpieczenie na poziomie dwóch i pół, dwóch do dwóch i pół litra benzyny. Od momentu, kiedy komputer już powie, że koniec, nigdzie dalej nie pojedziesz, mamy jeszcze taki niewielki zapasik, na których przy spokojnej jeździe jesteśmy w stanie przejechać jeszcze około czterdziestu kilometrów. Poza wszystkimi panelami mamy informacje, które nigdy nie znikają z wyświetlacza i są to oczywiście wskaźnik paliwa, ilość paliwa w zbiorniku oraz temperatura silnika. I tutaj bardzo zdziwiłem się, jak długo w niskich temperaturach ten silnik potrafi się nagrzewać. Podejrzewam, że w C B F-ie było to samo, ale o tym nie wiedziałem. Raz jadąc do pracy, normalną temperaturę ciecz osiągnęła po dwudziestu kilometrach. Fakt, jechałem w czterech stopniach, ale naprawdę dwadzieścia kilometrów to się nie spodziewałem. Myślałem, że pięć osiem kilometrów to jest taki, taki, taka granica, przy której już silnik zyskuje normalną temperaturę pracy, a tutaj stało się to dopiero po dwudziestu. No i mamy też wskaźnik zapiętego biegu. Jest to mega użyteczna rzecz, o której ciągle jeszcze nie pamiętam, że ją mam. I nieraz próbuję znaleźć siódmy bieg, <laughs> mimo że wyraźnie mi pokazuje wyświetlacz, że już jadę na szóstce. Motocykl ma też oczywiście tryby jazdy. Mamy tutaj tryb off-road, przy którym nie działają A B S-y. Mamy tryb deszczowy, który mocno ogranicza reakcję manetki gazu. Mamy tryb drogowy, taki domyślny. No i jest tryb sportowy, którego tylko raz użyłem. Mam wrażenie, że w tym trybie naprawdę no, pazura pokazuje ten motocykl, jest różnica. To się spisywało na takich krętych, na takich fajnych, krętych drogach, w górkach, gdzieś tam w Kotlinie Kłodzkiej. Ale niestety, no, kupiłem motocykl prawie że w listopadzie. Pogoda już nie, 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 nie sprzyja jakiemuś naginaniu.
No nie jeździłem na pełną, na, na, na pełne swoje możliwości, jest jednak no, zimny asfalt, liście na, na, na asfalcie. Nie, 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 nie nastrajało to do tego, żeby testować granice y, swoich umiejętności i możliwości motocykla. Te podstawowe informacje uzupełnia jeszcze termometr, czyli pokazuje nam temperaturę zewnętrzną oraz zegarek. Komfort. W stosunku do C B F mam wrażenie, że naprawdę dużo mniej jest hałasu na pokładzie oraz że ta ochrona od wiatru jest dużo lepsza. Szyba jest zdecydowanie wyższa, ale jest też węższa i ona tak od, od, odchyla tą strugę, ta szyba, że w ogóle nie trafia struga w kask. W C B F-ie szyba była szeroka, ale niska i tam struga odchylana była praktycznie w ten sposób, że dobra, ramiona były chronione, ale cała reszta trafiała mniej więcej mnie w szyję czy prosto w szybę. I to powodowało, że naprawdę no, na pokładzie było głośno. Szerokość kierownicy, jak wspominałem, jest, yy, też wpływa na komfort jazdy, jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Dobrze się na, na tym siedzi i dobrze się na tym jedzie, dobrze się steruje motocyklem. Czuje się takie dobrą, no, dobre wrażenie takiego panowania nad motocyklem. Wysokość, ja mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów, jest taka, powiedziałbym, idealna. Jak staję na skrzyżowaniu, nogi mam całkowicie na ziemi, wyprostowane i mam jeszcze tak ze parę centymetrów luzu yy, od tyłka. Nogi są, nie są tak zgięte jak na C B F-ie, no tutaj ta wysokość jest bardzo wyraźna. Natomiast silnik jest dużo węższy i mam wrażenie, że taka śmieszna rzecz, dużo bardziej marzną mi na tym motocyklu stopy. C B F ma taki opasły silnik, szerokie kapy, te podnóżki są chyba w strudze ciepłego powietrza, takie odnoszę wrażenie. I tam stopy aż tak mi nie marzły jak tutaj. No, tutaj silnik jest wąski i mam wrażenie, że ciepłe powietrze omija, omija podnóżki, omija stopy i, i dużo bardziej marzną. Natomiast jeżeli chodzi o ręce, no naturalnie tutaj mamy handbary, co bardzo, bardzo mocno zwiększa wydolność grzanych manetek i dłonie tu na tym motocyklu marzną znacznie mniej. Zdarzyło mi się już jechać przy mrozku tym motocyklem. Nie było specjalnie jakiejś tragedii. Na C B F-ie wiem, że bardzo, bardzo mocno mi już przy takich temperaturach rzędu zero jeden stopień marzły koniuszki palców. A tutaj ten komfort termiczny dłoni jest na wyższym poziomie. Tempomat. Tempomat jest mega przydatną, bardzo fajną rzeczą. Wszędzie tam, gdzie nie ma ruchu, bardzo on się przydaje. A to jadę po jakiejś drodze krajowej, jadę po jakiejś drodze wojewódzkiej, zapinam sobie na tempomacie stówkę I bardzo przyjemnie wtedy się jedzie. Tempomat działa do prędkości sto sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Do takiej prędkości da się go zaprogramować, więcej już odmawia współpracy, no ale to myślę jest wystarczające zdecydowanie. Przy większej prędkości ten motocykl myślę, że wyżłopałby już naprawdę astronomiczne ilości paliwa, więc te sto sześćdziesiąt to jest taki dobry próg, przy którym przestaje działać tempomat. Jeśli o jazdę chodzi, jeszcze odczułem, że takie, odniosłem takie wrażenie, że motocykl ten jest bardziej podatny na boczny wiatr niż C B F-a. Możliwe, że jest to kwestia tego, że jest to lżejszy motocykl, no i że jest on wyższy. Generalnie ma pewnie większą powierzchnię, na którą może oddziaływać wiatr. Działa jak żagiel, ale przy silnych podmuchach, przy silnym wietrze naprawdę przestawia go mocno na autostradzie i gdy był taki jeden wietrzny dzień, to po prostu no wręcz bałem się rozpędzać do normalnych prędkości autostradowych. No jest to zdecydowanie jakiś tam minus. Prędkość maksymalną, jaką udało mi się osiągnąć na tym motocyklu, to było dwieście pięć kilometrów na godzinę i odnoszę wrażenie, że silnik dałby jeszcze radę, bo obrotów, no to jeszcze nie były czerwone pole na, na obrotomierzu. Natomiast mam wrażenie, że jest elektroniczny kaganiec, który nie pozwala rozpędzić się na, do większej prędkości. Także dwieście pięć to jest wszystko, co jesteśmy w stanie zobaczyć na wyświetlaczu. Grzane manetki mają trzy tryby pracy. Na wyświetlaczu pojawia się taka ikonka grzanych manetek, czerwona z trzema kropkami. To jest najsilniejsze grzanie. Przy uruchomieniu odpalają się właśnie w tym trybie. Trzeba drugi raz nacisnąć, żeby weszło do pośredniego trybu. Pomarańczowa, wtedy ikonka świeci z dwoma kropkami. No i ostatni, najdelikatniejszy tryb, to jest jedna kropeczka, żółta manetka się wyświetla i to jest taki najdelikatniejszy poziom grzania. Komputer pokładowy nie pamięta o tym, że grzane manetki były uruchomione. Jeżeli zgasimy motocykl, to grzane manetki się wyłączają i musimy je na nowo uruchomić, żeby nam podgrzewały ręce. Podsumowując, jestem mega zadowolony z tej maszyny. Bardzo dobrze mi się na niej jeździ. Nie zaobserwowałem jakichś wad, które by mi w znaczny sposób przeszkadzały. trzy tysiące kilometrów sprzęt przejechał póki co bez zająknięcia, bez najmniejszego problemu. Byle tak dalej, no. Ja mogę tylko polecić. Jest to naprawdę bardzo fajny motocykl, który sprawdza się zarówno na asfalcie, jak i w lekkim terenie. Jest to dokładnie to, czego szukałem, dokładnie to, co chciałem mieć. Więc mam nadzieję tylko, że będzie maszyna bezawaryjna i będzie służyć nie gorzej niż C B F-a.
Że tyle z mojej strony na, na chwilę obecną. Takie pierwsze podsumowanie, pierwsza ocena tego motocykla. Zobaczymy, jak się ta ocena obroni za rok, gdy będę miał trochę więcej doświadczenia, trochę więcej kilometrów pokonanych na tej maszynie. Trzymajcie się, byle do wiosny. Cześć.